Nie powtarzaj tego głośno, bo kamienie wciąż pamiętają. W sercu Tenochtitlanu młody mężczyzna kroczył ku swemu ostatecznemu przeznaczeniu po tym, jak spędził ostatnią noc w towarzystwie czterech żon ukoronowanych kwiatami. Na zewnątrz strażnicy czekali w milczeniu z liną i obsydianowym nożem, podczas gdy flety, które sam przyniósł, łamały się jeden po drugim na stopniach świątyni. To był rytuał, nie tajemnica. I wszyscy rozumieli, co oznacza. W świecie meksykańskim pożądanie nie było intymną przyjemnością, lecz trybem w mechanizmie władzy. Było uświęcane, dyscyplinowane i w końcu ofiarowywane jako danina państwu i bogom. To, co zaraz usłyszysz, nigdy nie było pomyślane jako historia do zabawy. W cywilizacji azteckiej seksualność była mechanizmem kontroli zbiorowej. Nie chodziło tylko o to, kto kogo dotyka, ani o to, kiedy czy jak. Każdy impuls podlegał kosmicznym zasadom, świętym kalendarzom, kodeksom szkolnym, listom danin i słowom kapłanów. Imperium potrafiło połączyć najbardziej intymną część człowieka z porządkiem wszechświata i przekonało miliony, że te dwie rzeczy są nierozłączne. Ta machina działała z precyzją, aż pewnego dnia przestała. Zanim zejdziesz do tych zakazanych korytarzy, pamiętaj. Wielkie mocarstwa nie opierają się tylko na prawach i mieczach. Żywią się również ludzkimi apetytami, zarządzanymi jak skarb. Meksykanie zbudowali świętą księgowość wokół seksu i płodności. Przekształcili to w walutę, w umowę i w ofiarę. I ten system spoił stabilność imperium. Jeśli kiedykolwiek myślałeś, że intymność to sprawa prywatna, tutaj odkryjesz coś przeciwnego. Każde zjednoczenie, każda abstynencja, każda spowiedź i każda przyjemność miały swoją cenę i miejsce w piramidzie władzy. Świątynia dawała to, co później zabierała, a całe miasto uczyło się tej lekcji. Nie mówimy o pojedynczych historiach. Mówimy o modelu, który organizował życie, śmierć, a nawet miłość pod okiem bogów i władców. To jest wejście do mrocznej i fascynującej podróży. Ostrzegam, kiedy już zobaczysz ten mechanizm, nie będziesz mógł o nim zapomnieć. Pytanie nie brzmi tylko, co Aztekowie zrobili z ludzkim pożądaniem, ale co my robimy dziś, pod innymi maskami, z tą samą maszyną. W sercu Imperium Meksykańskiego pożądanie nie należało do jednostki. Było zasobem zarządzanym jak kukurydza czy krew, paliwem, które podtrzymywało kalendarz i wojnę. Akt zjednoczenia, wstrzemięźliwości czy spowiedzi nie był rozumiany jako coś intymnego, lecz jako obowiązek publiczny.
Seksualność była tak samo pilnowana jak daniny, wpisana w prawa i rytuały, które miały na celu utrzymanie równowagi kosmosu. Meksykanie wierzyli, że energia życiowa mężczyzn i kobiet była bezpośrednio związana z wschodem słońca, z deszczem, który użyźniał pola i z siłą armii. Kto marnował swój apetyt poza dozwolonymi kanałami, nie tylko łamał normę, zagrażał stabilności wszystkich. W ten sposób łóżko stało się niewidzialnym ołtarzem, a każde pożądanie musiało być kierowane zgodnie z wolą bogów i państwa. Instytucje religijne udoskonaliły tę logikę, przekształcając ją w kosmiczną księgowość. Kiedy można było się kochać? Z kim? Czy był to czas na wstrzemięźliwość przed wojną? Czy należało oczyścić się po porodzie? Wszystkie te decyzje były określone przez święte kalendarze i nadzorowane przez kapłanów, którzy bardziej niż duchowi przewodnicy działali jako księgowi energii. Każdy impuls był rejestrowany, każdy błąd karany, każda ofiara stawała się inwestycją w kosmiczny porządek. Najbardziej niepokojące jest zrozumienie, że ta sieć norm nie powstała przypadkowo. Została zaprojektowana w jednym celu – przekształcić intymność w infrastrukturę, ukształtować namiętność w posłuszeństwo i zapewnić, że nawet najmniejsze pożądanie służyło imperium. W tym kontekście seksualność nigdy nie była tajemnicą ani grą. Była mechanizmem władzy. Co roku Meksykanie wybierali idealnego młodzieńca, aby ucieleśnił Tezcatlipoce, boga dymiącego lustra, pana nocy i przeznaczenia. Nie był to zakuty w kajdany więzień, lecz postać gloryfikowana. Przez dwanaście miesięcy żył jak półbóg. Ludzie witali go z szacunkiem. Muzycy towarzyszyli mu na ulicach, a cztery kobiety o imionach bogiń stawały się jego żonami. Luksus i przyjemność wydawały się nieskończone, ale wszystko było częścią scenariusza. Uwodzenie było absolutne, nie pozostawiało miejsca na podejrzliwość. Jego ciało zdobiły jedwabie, kwiaty i perfumy. Jego krokom towarzyszyły tłumy, które widziały w nim żywą obecność Boga. Ale w rzeczywistości każdy gest był przypomnieniem tego, co go czekało. Los był zapisany od początku. W wyznaczonym dniu młodzieniec wspinał się po stopniach świątyni, łamał swoje flety jeden po drugim o kamień i ofiarowywał się obsydianowemu nożowi. Nie umierał z powodu siły broni, lecz z powodu ciężaru opowieści, która uczyniła go symbolem. Lekcja była jasna i brutalna. Rozkosze udzielone przez świątynię nie były nagrodami, lecz haczykami. Przyjemność była przynętą prowadzącą do ofiary.
Państwo oferowało życie pełne przywilejów tylko po to, aby na końcu pokazać, że wszystko może być odebrane w jednej chwili. W ten sposób śmierć młodzieńca służyła nie tylko bogom. Była to również wiadomość dla całego miasta. Władza daje, ale też zabiera. Na drugim końcu ofiary znajdowała się Tlazolteotl, bogini nazywana pożeraczką brudu, opiekunka przebaczenia. Jej obietnica była potężna – oczyścić duszę z win. Ale istniał nienaruszalny warunek. Rytuał mógł być dokonany tylko raz w życiu. Ta spowiedź udzielona w starannie wybranym momencie była kontraktem, który wiązał wierzącego ze świątynią na zawsze. Akt ten nie odbywał się w tajemnicy ani między równymi sobie. Pokutnik klękał przed kapłanami i wyznawał swoje winy, przekonany, że zostanie oczyszczony. Rzeczywiście wychodził z nowym duchem, naznaczony łaską bogini, ale ten znak nie był wyzwoleniem, lecz długiem. Kto otrzymał rozgrzeszenie, był rejestrowany, nadzorowany i związany na całe życie z instytucją, która ofiarowała mu ulgę. W tej machinie przebaczenie nie było współczuciem, było strategią. Pozwalając na spowiedź, władza nie tylko karała, ale także zapewniała obliczony oddech, który przekształcał wstyd w posłuszeństwo. W ten sposób świątynia zapewniała sobie wierność nie przez strach, lecz przez wdzięczność, a ta wdzięczność stawała się łańcuchem silniejszym niż jakakolwiek lina. Od najmłodszych lat Meksykanie rozumieli, że pożądanie nie jest wolnym terenem. Szkoły, kalmekak dla szlachty i telpochkali dla zwykłych młodych ludzi nie były tylko ośrodkami szkolenia wojskowego czy religijnego, ale przestrzeniami, gdzie dyscyplina nad ciałem i seksualnością była surowo egzekwowana. Abstynencja nie była zaleceniem, była normą, która była pilnowana jak granica. Złamanie tej dyscypliny wiązało się z surową karą. Kto dopuszczał się zakazanych czynów, takich jak cudzołóstwo czy stosunki poza ustalonymi kanałami, mógł spotkać się z publicznymi upokorzeniami. Ogolone włosy, zdarte ubrania, widoczne blizny na skórze. Dla recydywistów karą mogła być śmierć. Nie chodziło o osobistą zemstę, lecz o zachowanie porządku społecznego. Każda wina była interpretowana jako zagrożenie dla zbiorów, dla wojny i dla kosmicznej równowagi. W ten sposób indywidualne ciało stawało się własnością wspólnoty. Kochać bez pozwolenia uważano za sabotaż. Pożądać bez miary było zdradą. Aztekowie zapisywali te lekcje na ciele i reputacji, aby wszyscy zrozumieli to samo. Twoje intymne życie nie należało do ciebie. Należało do imperium. Na rynkach i w domach rozkoszy Ahujanime kurtyzany wyszkolone w muzyce, konwersacji i sztuce uwodzenia nie były zwykłymi towarzyszkami.
Były elementami starannie zaprojektowanej architektury społecznej. Ich funkcja wykraczała poza przyjemność. Były zaworami bezpieczeństwa dla potężnych mężczyzn, a jednocześnie oczami i uszami państwa. To, co działo się wśród uśmiechów i pieśni, mogło stać się strategiczną informacją. Małżeństwa z kolei rzadko były wynikiem osobistego impulsu. Były traktatami pieczętowanymi ciałami. Prowincje wysyłały kobiety jako daninę, rady aranżowały związki, które nie szukały miłości, lecz politycznej stabilności. Szlachecka córka mogła zapewnić pokój na granicy skuteczniej niż kamienny mur. W ten sposób intymność przekształcała się w dyplomatyczną walutę. Zgoda, tak jak ją dziś rozumiemy, zacierała się pod ciężarem hierarchii i obowiązku. Związki nie były prywatne, lecz zbiorowymi kontraktami, które łączyły rodziny, klany i terytoria. W tym systemie indywidualne pożądanie sprowadzało się do niczego. Ważne było, aby imperium tkało swoje sieci władzy nićmi krwi i małżeństwa. Władza meksykańska nie opierała się tylko na sojuszach ani na spowiedziach. Wymagała również krwi. Mężczyźni ofiarowywali swoją poprzez autosakryfikację. Przebijali język, uszy, a nawet najbardziej intymne organy kolcami agawy lub obsydianem. Każda kropla przelana na papier lub ogień była paktem z bogami, przypomnieniem, że siła życiowa jednostki musi być oddana wspólnocie. Kobiety również nie uciekły przed tą logiką. Na festiwalach poświęconych płodności były ubierane jak panny młode, ozdobione kwiatami, perfumami i płaszczami. Paradowały jak królowe przed miastem. Ale ceremonia nie kończyła się żadnym ślubem, lecz rytualną śmiercią. Ziemia, reprezentowana w ich ciele, była poślubiana miastu poprzez ostrze noża. Lekcja była okrutna i jasna. Miłość, płodność i śmierć nie były oddzielnymi sferami, lecz tym samym korytarzem strzeżonym przez świątynię. Słodycz koron i pieśni ukrywała stal, która czekała na końcu. W tym połączeniu czułości i przemocy imperium przekazywało swoją najciemniejszą prawdę. Każde narodziny wymagały ofiary, a każda obfitość była opłacana poświęceniem. W miesiącu Ochpanistli, wielkiego sprzątania, całe miasto przekształcało się w świątynię. Sprzątano ulice i place, myto ołtarze i oczyszczano progi. Ale sens wykraczał poza higienę. Chodziło o usunięcie nadmiaru, o wyrwanie z ziemi i z serca tego, co władza uważała za nieporządek.
W języku nahuatl słowo oznaczające śmieci mogło również oznaczać nadmierną seksualność. W ten sposób każda miotła przypominała, że pożądanie musi być utrzymywane w kontrolowanych ramach. Kalendarz aztecki regulował, kiedy się łączyć, a kiedy powstrzymywać. Nie była to przesądność, lecz administracja społeczna. Były dni sprzyjające zjednoczeniu, inne zarezerwowane na post, inne przeznaczone na przygotowanie do wojny. Narodziny, żniwa, a nawet cisza podlegały temu świętemu zegarowi. Złamanie normy nie było prostym błędem. Oznaczało zagrożenie dla stabilności wspólnoty. Życie w Tenochtitlanie oznaczało życie z poczuciem bycia zawsze obserwowanym. Niebo, bogowie i kapłani byli stałymi świadkami. Intymność była mierzona czasem i nadzorowana, a każdy impuls musiał pasować do trybu imperium. W ten sposób nawet życie prywatne stawało się sprawą publiczną, przestrzenią, gdzie duchowe i polityczne łączyły się w jedno wspólne polecenie – posłuszeństwo. Normy dotyczące seksu w świecie meksykańskim nie były kazaniami moralnymi, lecz polityką państwową. Cudzołóstwo na przykład nie było karane z powodu rozpadu małżeństwa, lecz dlatego, że mogło zmieniać dziedziczenie i daniny. Kazirodztwo, gwałt czy związki poza dozwolonymi nie były postrzegane jako sprawy prywatne, lecz jako sabotaż przeciwko stabilności imperium. Kary były surowe i przykładne: uduszenie, ukamienowanie, egzekucja poprzez bicie lub publiczne upokorzenia, które niszczyły reputację na całe życie. Nie chodziło o zemstę, lecz o nauczanie na ciele przestępców. Przesłanie było jednoznaczne. Każde zjednoczenie musiało być czytelne, możliwe do prześledzenia, użyteczne dla utrzymania nienaruszonej sieci zobowiązań. W tym systemie intymność nie istniała jako osobista ostoja. Każde łóżko było kontraktem, każda przyjemność rejestrem, każdy błąd przestępstwem zbiorowym. Prywatność rozpuszczała się pod okiem świątyni i rady, ponieważ pożądanie nie należało do jednostki, było dobrem imperium. Kiedy Hiszpanie przybyli do Doliny Meksyku, potępili azteckie praktyki seksualne jako ochyctwa. Ale to, co wprowadzili, nie było wolnością, lecz innym systemem kontroli. Zmienili bogów, rytuały i słownictwo, ale logika pozostała: regulować ciała, rozgrzeszać pod warunkiem i karać publicznie. Spowiedź przestała odbywać się przed Tlazolteotl, przenosząc się do chrześcijańskiego konfesjonału. Nie było to już jednorazowe przebaczenie, lecz sakrament cotygodniowy lub coroczny, ale z tym samym efektem – rejestrowania, klasyfikowania i wiązania ludzi z instytucją. Monogamia została narzucona jako boska norma, chociaż w praktyce sami konkwistadorzy utrzymywali konkubiny pod innymi nazwami. Sądy kościelne zastąpiły stopnie świątyni. Zamiast kamieniowania były chłosty, wygnania i procesy o niewierność. Rytualne pieśni stały się kolendami, tańce procesjami. To, co wcześniej nazywano ofiarą, teraz było pokutą.
Władza zmieniła strój, ale nadal używała pożądania jako narzędzia do rządzenia. W tej transformacji Meksykanie nauczyli się gorzkiej prawdy. Machina nie zniknęła, tylko ubrała się w krzyże i korony. A to, co wcześniej nazywano kosmosem, teraz nazywano chrześcijaństwem. Obserwując historię meksykańską i przybycie konkwistadorów, pojawia się echo, którego nie możemy zignorować. Dziś nie widzimy kapłanów pokrytych ludzką skórą, ani placów zabarwionych krwią, ale mechanizm wciąż żyje pod innymi nazwami. Algorytmy, prawa i kontrakty pełnią tę samą funkcję. Regulują pragnienia, nagradzają posłuszeństwo i karzą odstępstwa. Sieci społecznościowe oferują uznanie, status i nowość, podobnie jak te cztery symboliczne żony, które towarzyszyły młodzieńcowi przeznaczonemu na ofiarę. Ale nagroda jest tymczasowa, a kiedy system zdecyduje, nadchodzi publiczny upadek, upokorzenie lub zapomnienie. Spowiedź również nie zniknęła. Teraz odbywa się w formularzach, publikacjach lub terapiach, które są przechowywane jako dane. Ulga jest natychmiastowa, ale zależność pozostaje. To, co Meksykanie nazywali kosmiczną księgowością, dziś ukrywa się pod płaszczykiem cyfrowej personalizacji, umów małżeńskich czy polityk pracy. Logika nie zmieniła się. Przyjemność przekształca się w infrastrukturę, a intymność w surowiec dla władzy. Prawdziwym horrorem nie był obsydianowy nóż, lecz zdolność do przekształcania ludzkiego pożądania w zbiorowe posłuszeństwo. I ta lekcja, choć zmieniają się przebrania, wciąż jest aktualna.